Witam wszystkich, z tej strony Kataku, a to jest już ostatni dzień maratonu. Świetnie się spisaliście, dlatego dziś nie mam zamiaru prosić was o łapki. W ten ostatni dzień przyjrzymy się Pokemonowi z najbardziej elastycznym DNA w całym uniwersum, czyli Eevee'emu. Zapraszam do oglądania. Zwany jest Pokemonem ewolucją, a jego japońska nazwa to Eevee, która zarówno jak nazwa angielska pochodzi od słowa ewolucja, ponieważ wymawia się ją tak samo jak dwie pierwsze litery słowa evolution, czyli I oraz V. Mierzy zaledwie 30 cm oraz waży tylko 6,5 kg. Ewoluuje aktualnie w 8 różnych ewolucji, potocznie zwanych Eeveelucjami, a są to wodny Vaporeon ewoluowany przy pomocy Waterstone'a, elektryczny Jolteon ewoluowany przy pomocy Thunderstone'a, ognisty Flareon ewoluowany przy pomocy Firestone'a, psychiczny Espeon ewoluowany przez osiągnięcie odpowiedniego poziomu szczęścia w dzień, mroczny Umbreon ewoluowany przez osiągnięcie odpowiedniego poziomu szczęścia w nocy, trawiasty Leafeon ewoluowany przez level up przy Moss Rocku, lodowy Glaceon ewoluowany przez level up przy Ice Rocku oraz wróżkowy Sylveon ewoluowany przez osiągnięcie odpowiedniego poziomu szczęścia przy jednoczesnym posiadaniu ruchu typu Fairy. A tak oto prezentuje się jego forma Shiny. Eevee jest czworonożnym ssakiem o beżowym futerku. Rzadko spotyka się go na wolności, najczęściej występuje w miastach i miasteczkach. Jednak ma on nieregularnie ukształtowaną strukturę genetyczną, która pozwala mu dostosować się do wielu środowisk. Do tego właśnie potrzebne mu są naturalnie jego ewolucje, to trenerzy zaczęli wykorzystywać je na swoją korzyść. Eevee jest bardzo spokojny i posłuszny, często także naiwny. Dzięki swojemu kołnierzowi potrafi częściowo zablokować ataki przeciwnika. Czasem zachowuje się jak pies, a czasem jak kot. Lubi pieszczoty i zabawę. Gdy jego właściciel jest smutny, Eevee zawsze go pocieszy. W anime pierwszy raz zadebiutował w odcinku 40 zatytułowanym Walczący bracia Eevee. Nasz słodziak może pochwalić się występem aż w trzech częściach Super Smash Bros., a konkretniej części Melee, Nintendo 3DS i Nintendo Wii U oraz Ultimate. Projektantem Eevee jest Motofumi Fujiwara, który ilustrował parę kart Pokemon. Eevee jest jedynym Pokemonem, który nie dzieli się typami z żadną ze swoich ewolucji. We wczesnych angielskich materiałach promocyjnych Eevee nazywał się Eon, co miało się oczywiście odnosić do końcówki nazw wszystkich jego ewolucji. Był on pierwszym Pokemonem, którego droga ewolucyjna zależała od gracza. Eevee nie może ewoluować w Espeona i Umbreona w Pokémon Fire Red i Leaf Green, ponieważ w grze brakuje systemu czasu. Niemożliwym jest też, aby ewoluował w Leafeona i Glaceona w Pokémon Heart Gold i Soul Silver, ponieważ ani Johto, ani Kanto nie posiada na swoim terenie Moss Rocka i Ice Rocka. Mimo że Eevee można zdobyć przed ligą w Pokémon Black 2 i White 2, nie może ewoluować w Leafeona i Glaceona, dopóki nie wejdzie do Hali Sław. Wynika to z tego, że Twist Mountain i Pinwheel Forest są wcześniej niedostępne. Eevee jest jedynym Pokemonem, który uzyskał dodatkową ewolucję w generacji szóstej, nie licząc oczywiście tych mega.
Trudno jednoznacznie określić, na czym wzorowany był design Eevee. Posiada on wiele cech ssaków, głównie cechy lisa fenka, z uwagi na jego ogon i szczupłą strukturę ciała. Przypomina również domowe szczenie, chociaż posiada pewne cechy podobne do królika, mianowicie długie uszy. Ma również cechy wspólne z kociakami, ponieważ ma krótki pysk posiadany przez wszystkie jego ewolucje. Eevee był pierwszym Pokemonem, który miał inną ewolucję w zależności od pory dnia. Jego nazwa od tyłu zostaje taka sama, dzieli tą cechę z Ho-ohem, Girafarigiem i Alomomolą. Eevee, Poliwhirl i Gloom są jedynymi trzema Pokemonami, które mogą ewoluować w różne Pokemony, używając różnych kamieni. Wszystkie Eeveelucje mają statystyki podstawowe na poziomie 525. Eevee jest jednym z nielicznych Pokemonów, które ewoluują w określonym miejscu. Pozostałe to Magneton, Nosepass, Charjabug i Crabrawler. Jednak Eevee jest z nich najbardziej wyjątkowy, ponieważ posiada więcej niż jedną ewolucję. Eevee jest jak dotąd jedynym Pokemonem, który uzyskał różnicę płciową w późniejszej grze. Jak na razie jedynie w Let's Go Eevee oraz Let's Go Pikachu samiczka Eevee posiada ubarwienie na ogonku w kształcie serca. No i to by było na tyle, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze podczas tego maratonu oraz wiecie już nieco więcej o naszym dzisiejszym Pokemonie. Komentujcie, abym miał Pokemona do kolejnego odcinka oraz wbijajcie na grupę Potiony Kataku i Discord RowLetowo. Do widzenia, dobranoc.